Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony DejaBizon i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie y, w trybie Smurf, znaczy grę y, społecznościową na serwie Surf. Jeśli nie wiecie, co to jest, no na pewno wiecie, nie muszę tłumaczyć. Jest ze mną też Lesser.
Siema.
I sobie pogramy, zobaczymy, nie wiem, kto pierwszy przejdzie i takie rzeczy.
No ja nie przejdę raczej.
No dobra, przejdzie, przejdziesz, przejdziesz, dobra. No to ciśniemy.
No, dobra.
Raz, dwa, trzy. No.
Jesteś za mną?
Przed tobą chyba. Gdzie ty jesteś?
Nie widzisz mnie? A dobra, już mnie wyprzedziłeś, lol. Za szybki jesteś. Co to kurwasz?
<laughs>
Ej, ja takiego czegoś nie umiałem.
Ale spadnę, bo zrąbałem tu. Spadłem.
A ja lecę dalej. jeden zero dla mnie dziwko.
<laughs> Ty cfelu.
Dobra, spadnę teraz, teraz tu.
<laughs>
<laughs> Wleciałem na jakieś ten... Lol. Na jaila tego wbiłem tu.
Że poza mapę wyskoczyłeś?
Nie, dobra, mniejsza. Ale nie wiem, jak się zabić teraz.
Ale zrąbałem, kurde. No to nie, R S, wykrzyknik R S napisz. Powinno zadziałać, to znaczy się.
Poczekaj na mnie.
No to czekaj, ja zginę.
Zgin.
No, zginąłem. No jestem za tobą. Dawaj, raz, dwa, no.
Ty mnie wyprzedzisz i tak, bo kurwa ty ja nie wiem.
<laughs> Gdzie ty?
Już mnie pewnie wyprzedziłeś, tak.
<laughs> Ja cię...
No, ty za szybki jesteś, kurwa.
Gdzie ty byłeś?
Z drugiej strony.
A ty na drugą poleciałeś, ta? W przeciwną?
Tak.
Nie tą co? A bo...
Jaką ty masz prędkość teraz? Ja mam dwa czterysta.
O, ja mam mniej, tysiąc sześćset teraz.
Dobra, jestem za tobą. Co ja zrobiłem? Nie! Ale lama ze mnie. Ja jebie, ty.
Ale jestem idiota też, nie? Dobra.
Ja lecę, ty mnie dogonisz.
Dobra, jestem za tobą, widzę cię, jesteś trochę daleko. Nie dogonię cię tu już.
No easy mnie dogonisz.
Gdzie ty do... <laughs> Leci ty. Zwiedzę kraj.
<laughs> Ja po... Ja tu nie umiem szybko.
Nie mogę cię wyprzedzić, serio, nie?
tysiąc dziewięćset tylko mam prędkości.
Dobrze, Kuba, ciskaj.
Tu nie przejdę teraz.
Ja też nie już.
No, za wolno.
A ja przeszedłem, się odbiłem, bunny hop, bunny hopem mogłeś się odbić na tej tej.
Ten.
Tam w tym wejściu.
Hajo. Lol. A tu jest bunny hop włączony?
Tak, tak, tak. Do tego spację zawsze trzymam, ja nie wiem, czemu ja tak mam.
Lecisz i spację?
No, cały czas spację trzymam.
No co ty?
No, gdzie ty jesteś? Spadłeś?
No na początku. A ty?
No ja już jestem w, no, w połowie tego jaila. Tam gdzie jest ten jail. Już zaraz będę na tym jailu.
Kurwa, spadłem znowu.
Uuu, jak daleko jestem już. Mam nadzieję, że to przejdę. O, przeszedłem ten punkt, gdzie nie mogłem przejść. Jest git. Gdzie tu mam przejść? Ja nie wiem, gdzie przejść, ja nie wiem, gdzie przejść.
Ale mam prędkość do dupy, boż.
Gdzie ja miałem przejść, ty? <laughs> Zobaczysz na odcinku, ja nie, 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 nie wiedziałem w ogóle, gdzie przejść. To ty tam lecisz. Przeskakujesz tam, gdzie nie mogłeś przes- przeskoczyć, tak?
Nie. Gdzie? Jestem na początku.
No. Całkiem na początku?
Tak.
Dawaj, do, dogoń mnie. O, dobra. Ja czekam.
Nie, ja tam nie przeskoczę, tam gdzie nie mogłem.
Gdzie ty jesteś? Nie macie na, na początku.
No już jadę dalej.
A no to już lecę, ale ja nie, nie wiem, czy wyskoczę tu dobrze. Nie. <clears throat>
<laughs> Gówno bany sropem, kurwa.
Nie, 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 nie udało ci się?
<laughs> Nawet nie doleciałem do tego.
<laughs> Lol. Bo musisz w górę się tak wybić, żeby dalej dolecieć. Tak czasem jest. Znaczy czasem.
No ja tam tracę prędkość na końcu już.
No to nie trać, musisz płynnie po każdym tym klocku jeździć. Tak jakby wpadać idealnie na to, czaisz?
Na zakrętach to już w ogóle tracę.
Zakręty są najłatwiejsze w tej grze.
No ja nie umiem.
Ja walę. Dobra, czekaj, przeskakujemy, jest git, przeskoczyłem. Ciśniemy. Pięknie, pięknie. Powiedz mi, gdzie tutaj ja mam przejść, kurde. Zrąbałem trochę.
No ja nie wiem, gdzie tam przejść, to jest jakieś gówno, ty. Jak tam dojdziesz, nie? Takie będzie kółko, ty.
Nie dojdę, spokojnie.
<laughs>
Kurwa mać. Jesteś za mną?
Jestem chyba przed tobą. Gdzie ty? Na początku?
No.
No to ja patrz, przeskocz to, co przeskoczyć nie mogłeś. Ja tam jestem.
Nie przeskoczę tego.
I... Ja walę, dobra, ja padłem. Gdzie ty?
Lecę dalej.
No pedale, powiedziałeś, że nie, przeskocz, nie przeskoczysz. Dobra, ja na ciebie poczekam, żeby widzowie też...
Ale no jeszcze do tego nawet nie doszedłem. Ale mam prędkość wysoką, żebym tego nie spierdolił teraz. Dobra, kurwa nie wiem jak tu się wybić.
Dawaj. <laughs> Jestem, jestem dosłownie za tobą, nie?
Przejebany kusy.
Spadłeś? <laughs> Ja walę.
Weź, dawaj jeszcze raz razem.
Dawaj, chodź. No chodź. Lecisz za mną?
No, le lecę, ale mnie nie dogonić.
Jesteś za, za mną, czy nie?
Leciałem na prawo.
Czemu tam? Tam jest lipne. Znaczy ja jestem leworęczny, dlatego na lewo lecę. Możesz też zostawić łapkę w górę, jak jesteś leworęczny. Widzu. Ojej no.
Kurwa, jak zaraz coś rozpierdolę, nie?
Ale ja zrąbałem, jaki jarak jestem. To ty tam lecisz w dół?
Dawaj, jestem...
Widzę, widzę, no leć, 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 leć na lewo jak co, dobra.
No, no, no.
Straciłeś prędkość, nie wiem czy przeskoczysz to czy nie?
No.
Leć na lewo, nie na prawo.
Normalnie.
Pięknie ciśniesz tam. Ciśnij dalej, nie przestawaj.
Ty jesteś za mną?
Te.
Widzisz mnie jak lecę?
No widzę, widzę.
Patrz, jak spierdolę to ostatnie, nie? <clears throat> Co ja zrobiłem teraz? O jest.
Spadłeś?
No.
Dobra, ja też spadam, poczekaj.
Ja lecę już. Dawaj. Widzisz mnie?
To ty tam? No, widzę, widzę, widzę.
No.
<laughs> Leci w górę. Na prawo lecisz czy na lewo?
Na lewo.
Okej.
O Jezu, ale prędkość straciłem.
Jestem dosłownie za tobą. Dobra, wyprzedziłem cię chyba.
Mhm. Kurwa, jak pierdolnęłem o ścianę.
Jestem dalej już. Przeszedłem ten, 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 jest git.
Jak tam skakać? Ja nie wiem.
No, zobaczysz na odcinku, to jest łatwe.
Dobra, ja też jest, ja, ja mam downa, nie? Weź mnie zabij. Gdzie, gdzie jesteś?
Teraz daleko dosyć. Znaczy blisko w sumie.
Damn.
Daleko dla mnie, a dla ciebie blisko.
Dobra, spadłem. <laughs> Ty też?
Nie.
Nie, to jest bot pomysł. Ja poczekam na ciebie.
Ale no, spadłem.
Dobra, czekaj, czekaj. Mm, mm, mm. No nie, bo nie dogonię cię już.
Za późno. Co chciałeś zrobić?
Nie dogonię cię.
Nie!
<laughs> Nie no, teraz już się chyba nie dogonię. Jesteś dość daleko.
A co, ty jeszcze nie lecisz?
Lecę, lecę. Na zakrętach strasznie dużo prędkości tracisz.
No właśnie, ja nie umiem tych zakrętów.
Bo przy zakręcie musisz trzymać, na przykład jest w lewo skręt, to A trzymasz.
No, takie rzeczy.
O, spadłeś.
Nie.
Ja też, bo nie tra... Ja, dobra, ja, ja spadłem.
Ja nie spadłem.
Je, no do mnie pisze chicken czy gramy.
No nie mogę.
Dawaj, chodź, chodź, chodź.
Nie mogę tego przeskoczyć.
Dawaj, chodź.
Ja chcę, ja muszę zobaczyć, jak ty skaczesz tam. Ale ty... Mm, dobra, nie dogonię cię.
No, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Znaczy, w sensie nie będę cię widział.
No to chodź, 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 chodź.
Dobra, spadłem, spadłem.
No to ja też spadłem, czekaj.
Spadnij. I leć.
I gdzie ty chcesz...
<clears throat> Przede mną.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie ty chcesz mnie...
Dawaj, bo trzy mi...
Gdzie ty chcesz zobaczyć, jak ja skaczę?
No tam, gdzie nie mogę przejść, dawaj.
No dobra, raz, dwa, trzy, chodź. Skoczyłeś?
Mhm.
No.
Dobra, jestem przyjebany. Dawaj jeszcze raz. Szybko.
Ja. Czekaj, no spadam. O, leć, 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 leć.
Ale wytraciłem prędkość. Dobra. Nawet tego już nie mogę przejść. Chuj tam w dupę.
Dobra, ja lecę w prawo, muszę zobaczyć, jak tam mi wy wyjdzie. Dobra, nie wyjdzie mi to chyba. Trzeba się rozpędzić.
Zjebany tam.
Dobra, ja mam raka, ty.
Ja też. <laughs> Co zjebałem.
Spadłeś? O, to ty? Dawaj, chodź. Dawaj, chodź na lewo, chodź ze mną, daj, przeskocz to, proszę cię, to jest takie łatwe, to jest no, najłatwiejsza rzecz z tych wszystkich tu. Przeskoczyłeś? Dobrze.
<laughs> Myślałem, że spadniesz.
Widziałeś, jak prędkości przytegowałem?
Mhm. Nie, nie mogę tego przeskoczyć.
Spadłeś czy nie?
No tak. No, ja nie wiem, jak to przeskoczyć.
Jakie to jest łatwe, stary.
Patrz i, zo- i zobaczysz na odcinku właśnie teraz, jak, gdzie, gdzie jestem, znajdziesz na pewno ten, ten. I kurde, ja nie wiem, gdzie tu trzeba przeskoczyć, ty. Naprawdę nie mam pojęcia. Ja, dobra, wiem już gdzie ja walę, jestem idiota. Dobra, dawaj, czterdzieści sekund, może mi to wyjdzie jeszcze. Dawaj, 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 dawaj.
Jest, przeskoczyłem, ale dobra prędkość.
Dawaj i trzymaj się tej prędkości.
<laughs> Już się spierdolę.
Już, już zwaliłeś?
No.
<laughs>
Ej, dobra, ale jeszcze raz będziemy grać chyba to. Bo fajne to jest i już przeskoczyłem tamto, bo prędkość dobrą miałem.
Ale to zależy, jak widzą, będzie się podobało, nie? Znaczy na moim kanale, ja tam nie wiem. Jak na twoim. Uuu. Tutaj przyfarciłem trochę, dobra. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Ale spierdoliłem się. Dobra, cztery sekundy.
Proszę. Nie, nie dojdę do tego.
Mm.
Dobra, i tak padłem. Ej, dalej gramy, normalnie.
O, dobra.
Trzeba R T V wpisać, jest git. Ale to inną mapkę, nie? Zrobimy.
U mnie?
No, <laughs> na dwóch, u nas dwóch wtedy. Że o, z perspektywy, żeby lepiej widzieli. Nie? Żeby były dwie...
No ja jeszcze tą chcę nagrać.
No to no, zacznij nagrywać. Ja, za, ja zaraz kończę nagrywać.
Zaraz.
Ja mam nadzieję oczywiście, że wam się spodobają, e, spodoba ten filmik. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę. E, I możesz zasubskrybować Lessera. E, kanał macie w opisie. I jestem troszkę nieszczęśliwy, bo spadło mi troszkę subów. Ale mam nadzieję, że to nadrobimy, nie? Także cześć.
Normalnie. Cześć. Dobra.